Siema, fajny dick, pokaż mi go, to nie jest zapalniczka Big. Mam wyjebane, wypiłem tyskie na hita, on też wypił, bo on jest przecież od Grafoniksa gita. I nie pierdol mi tutaj, bo nie damy kurwa sobie pluć w pysk. To nie jest kurwa jakiś chamski gryps, to nie jest kurwa więzienie w Iławie, to jest kurwa na naszym stanie, tutaj Leśna Dolina, kurwa coś ci to przypomina. Białystok, kurwa, Leśna Dolina, czy coś ci to przypomina? Przekmin kurwa ten tekst rozjebanych samochodów, potem 6, mam wyjebane w dzielnicowego, bo to jest pała jebana od rana, więc mam wyjebane w tego borowika, niech on tu kurwa mnie o 6 przywita, ja mu nie otworzę, wypierdolę kurwa dzidę, spuszczę się po linie, skręcę przez ścieradła, dobrą kurwa linę i się obliżę jak na
Wjeżdżaj!
Nie jedź za mną.
Excitera.
Jedź za nim.
Nie jedź za mną, to jest.
Jadę za tobą! Jadę za wami!
To nie jest bajera, mam wyjebane, showel, light showel, to jest to, kurwa, finish bro, to nie jest to, kurwa, moje płuca oddychają, bombę z piwa wydalają, wódki fazę wypierdalają, nie dam się złożyć jakiejś głupiej wódce i temu piwu.